Dzisiaj o drzewach, które wpłynęły na losy świata. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik. Spotykamy się wieczorem. Stąd wieczornik w wieczerniku Bożego Słowa. Bo to w wieczerniku Pan Jezus wyjaśniał Pisma i łamał chleb. To w wieczerniku, gdzie była wieczerza, Duch Święty stąpił na apostołów. I tak jak, moi drodzy, rano jesteśmy na uczcie przed śniadaniem, to jest ważne, tak samo tutaj wieczorem przychodzimy na wieczerzę. Przychodzimy na wieczerzę, aby też posilić się pod koniec dnia. Aby też posilić się pod koniec dnia na to, co jeszcze jest przed nami. Wiem, że zaraz będzie spoczynek, nocny sen, co jest ważne, ale być może jeszcze wiele dni, lat przed Tobą. Pan Bóg najlepiej wie, co jeszcze dla Ciebie przygotował. I tak jak Eliasz uciekał przed prześladowcami, prorok Eliasz, i znalazł jedzenie, weź, najedz się, bo przed Tobą długa droga. Tak samo Ty korzystaj z pokarmu Słowa Bożego, bo przed Tobą jeszcze jest droga. Jak długa? Tego nie wiem. Nie wiem, jaką ja mam drogę tutaj, na tym świecie. Pan Bóg to wie. Ale najważniejsze, żebyśmy ją dobrze przeszli, tak dobrze, abyśmy się kiedyś spotkali w niebie. O to się módlmy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za kolejny dzień. Dziękuję Ci za to, że mogę trwać w adwentowym postanowieniu. Chciałem Ci za to podziękować, że wzbudziłeś we mnie pragnienie codziennego przychodzenia też tutaj na ten wieczornik, na wieczerzę Bożego Słowa i że mnie karmisz. To takie ważne, to takie budujące, że tak się o mnie troszczysz. Tak jak tato, mama, dobry rodzic chce, żeby dziecko nie było głodne, ale żeby było nasycone, bo pokarm daje siłę, pokarm daje wzrost. Tak samo pokarm duchowy daje wzrost. I ten pokarm jest potrzebny rano, na uczcie przed śniadaniem i wieczorem przy wieczorniku.
Dobry Boże, proszę Cię, aby to tygodniowe postanowienie codziennego przychodzenia tutaj na wieczornik było przeze mnie realizowane, aby różne trudności, które się mogą po drodze pojawiać, były tak układane, tak przepracowywane, obchodzone, żeby mi nie przeszkodziły w spotkaniu się przy Twoim Słowie. O to Cię proszę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz, moi drodzy, zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Rodzaju. Drugi rozdział od wersetu, to znaczy werset 9, o tak. Jutro będzie 10 o rzekach, a dzisiaj o drzewach. Dzisiaj o drzewach. Proszę posłuchać. Bóg wyprowadził tam z ziemi wszelkie drzewo, miłe do oglądania i smaczne do spożycia, a w środku tego ogrodu drzewo życia i drzewo możliwości poznania dobra i zła. Drzewo życia i drzewo możliwości poznania dobra i zła. Drzewo życia i drzewo poznania. I moi drodzy, jak są ważne te dwa drzewa. Jedno drzewo jest związane i drugie też. Drzewo jest związane z miłością Boga do człowieka, bo najpierw ta miłość wyraża się w tym, że Bóg jest dawcą życia. Pamiętamy, wszystko, co Pan Bóg stworzył, było dobre i piękne. Bardzo dobre i piękne. I tak w tym hymnie o stworzeniu ten refren się powtarzał. I tutaj widzimy dalej to potwierdzenie: człowieku, chcę, żebyś miał życie wieczne. Pan Bóg nie chce śmierci. Czasami ludzie mówią, Bóg tak chciał. Nie. Bóg nie chciał, żeby doszło do tragedii. Bóg nie chciał, żeby doszło do tragedii. Śmierć przyszła na świat przez zawiść diabła. To jest sprawca wszelkiego zła i nieszczęścia. To jego należy obarczać, a nie Pana Boga. Pan Bóg daje życie. Pan Bóg daje błogosławieństwo. Pan Bóg daje dobro i piękno. Dlaczego? Bo On sam jest życiem, błogosławieństwem, dobrem i pięknem. I Pan Bóg nie potrafi dać niczego innego.
Jest takie powiedzenie, nie można dać tego, czego się nie ma. W Bogu nie ma zła, w Bogu nie ma ciemności, bo On jest światłością. Zatem Pan Bóg nie może dać zła. Pan Bóg nie może dać ciemności. I mamy drzewo poznania dobra i zła. Dlaczego to ma charakter miłości? Bo żeby była miłość, musi być wolność. Wybór, możliwość wyboru. I chcę świadomie i dobrowolnie wybrać osobę, którą chcę kochać, którą chcę pokochać. I moi drodzy, to drzewo poznania łączy się z darem, również łączy się z darem wolności. Czy ja chcę być przy Panu Bogu, czy ja nie chcę być przy Panu Bogu. Ale wiemy doskonale, jak ważna jest wolność. Jak ludzie, którzy utracili wolność państwową, narodową, obywatelską, społeczną, jak osoby zniewolone, czyli uzależnione, zniewolone przez uzależnienia. Co przeżywają? Jak osoba, która w różnych kulturach tak jest, kogoś nie kocha, a musi wyjść za mąż, ożenić się. To jest dramat. To jest dramat. Pan Bóg nie chciał dramatu, Pan Bóg chciał prawdziwej miłości. Dlatego dał wolność. A to drzewo poznania właśnie symbolizuje ten dar wolności. Wolności, jaką otrzymał człowiek, jaką każdy z nas otrzymał, ja i ty. I na podstawie twojej wolności możesz poświęcić chwilę na modlitwę, albo możesz stwierdzić, to mi nie jest potrzebne. Możesz poświęcić chwilę rano, wieczorem na Słowo Boże, a możesz powiedzieć nie. Możesz poświęcić czas na pójście na mszę świętą w niedzielę, święto Boże Narodzenie, roraty, a możesz powiedzieć nie. Możesz poświęcić czas na przygotowanie się do spowiedzi świętej, a możesz powiedzieć nie. Możesz poświęcić czas dla żony, męża, dziecka, a możesz powiedzieć nie. Wolność, jakże jest to cenny dar. Dzisiaj może warto podziękować Panu Bogu za dar wolności. Wolności, o tym mówił święty Jan Paweł II, wolność, która jest nie tyle dana, ale zadana. Nie tyle masz, no i co mam z tym zrobić? Zadana, czyli trzeba za nią wziąć odpowiedzialność. Odpowiedzialnie i mądrze oraz dobrze z tej wolności korzystać. Jakie to jest, moi drodzy, ważne. Jakie to jest ważne w naszej codzienności. Ktoś powie, przecież Biblia to są bajeczki i tak dalej. Nie. To jest konkret, który realnie wpływa na twoją codzienność. Słowo Boże, bo to jest słowo mądrości.
I to jest słowo miłości, która pragnie, aby Twoje życie w oparciu o dobre wykorzystanie daru wolności było jak najpiękniejsze, tutaj i w wieczności. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie przy Bożym Słowie. Niech ono Was umacnia. Niech Twoją odpowiedzią na ten fragment będzie komentarz. Zostaw proszę w komentarzu taki tekst. Panie Boże, chcę dobrze korzystać z wolności. Panie Boże, chcę dobrze skorzystać z wolności. Niech to też będzie Twoja modlitwa o tę łaskę. Zostaw łapkę w górę przed snem, jak jeszcze masz siłę. To może dostać się dzięki Tobie do jeszcze większej grupy osób, które może jeszcze nie zasnęły, może gdzieś wracają z podróży, coś robią, mogą sobie to włączyć, bo im się nagle wyświetli. Jeżeli masz taką potrzebę, zostaw w komentarzu intencję ku czci świętego Józefa. Składamy tę intencję tutaj duchowo przy świętym Józefie. Ajajaj. A teraz właśnie w tych intencjach, bym sobie zapomniał, pragnę odmówić modlitwę. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zachęcam, żeby też to udostępnić, żeby zaprosić innych. Tutaj trwamy w tygodniowym postanowieniu. Zapraszam jutro. Może warto przyprowadzić ze sobą jutro jakąś jeszcze osobę. Zachęcam porozmawiać, podesłać. Co jeszcze, co jeszcze? No i zapraszam na ucztę przed śniadaniem. Dobrej nocy, śpijcie dobrze i spokojnie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia. Do jutra.